Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i w kolejnym odcinku z naszej cudownej Daily Phasmophobii, moi drodzy. Dzisiaj zagram sobie na Tanglewood Drive, na trybie koszmarnym, moi drodzy. Ja oczywiście w szlafroczku, bo jak zwykle. Druga zmiana dzisiaj, ale jutro już nocki, moi drodzy. Jedna rzecz szybko chcę puścić, ponieważ donate był off-stream, moi drodzy, więc sobie tutaj puszczę tutaj, o.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money,
No.
ANIOL 3 kak.
Dziękuję, aniołku, w ogóle.
20 złotych.
Za 20 zł, mój drogi.
Pozdrów mnie i powiedz wyrewolwerowany rewolwer.
Oczywiście pozdrawiam i powiem, w ogóle bez R dodałeś tutaj, więc powiem wyrewolwerowany rewolwer. Tak jak pan pisałeś tutaj rzeczywiście w tym, chyba że chodzi o wyrewolwerowanego rewolwera, to wtedy inaczej na przykład, ale pozdrawiam serdecznie i dzięki za dwie dyszki, moi drodzy. Ale kontynuując oczywiście, kurczę, witam was w kolejnym odcinku. Mój głos troszkę, widzicie, no pomalutku wraca do normy, że tak powiem może. Ale jeszcze nie jest jakoś niesamowicie super. Powiem wam, że wczorajsze też tutaj, jeżeli chodzi o moje gadanie o tym, co ma być na drugiej zmianie, troszkę się spełniło. No w sensie nie było tak, że było siedzenie na dupie ogólnie, było troszkę roboty, ale oddało. Było takie, wiecie, taka robota, która była rzeczywiście taka dość miła. Czy ja mam tak, mam EMF-a i wszystko, okej. Która była w miarę przyjemna, w miarę szybko zleciało, także fajnie, jeszcze tylko jedna dwójka mi dzisiaj została, przepraszam bardzo. Jedna dwójka tylko mi dzisiaj została, plus no dwie... O, garaż, co? Plus dwie nocki, o kurde, co on tam... Jakiś dziki ten? Poltergeist. Co jest, many? Uspokój się, ty, spokojnie, kolego. Ja się sunę, ty, patrzcie to. Także jeszcze dwie nocki, moi drodzy, w piątek będzie stream chyba luźny z Phasmo. Może po prostu z widzami, jak coś, od razu was informuję, <coughs> że najprawdopodobniej to będzie może stream z widzami, ale nie będzie się nazywał, nie będzie się nazywał stream z widzami, tak, że będzie taki catchy po prostu stream, moi drodzy, więc ogólnie rzecz biorąc, krótko na temat sobie wbijcie, jak będziecie chcieli zagrać, bo myślę, że po prostu ja chcę po prostu sobie luźno pograć w Phasmo. O, no, słyszeliście to? Chcę zobaczyć EMF, żeby nie było, wiecie, że kurczę, jakieś piątka albo coś. Zrobię fotę sobie, bo słyszeliśmy, że dotknął elegancko. Więc mówię, jak będziecie chcieli sobie wbić w piąteczek, w streamie będzie się nazywał, że gramy z widzami, ale będziemy grać pewnie. Także zapraszam serdecznie, moi drodzy, a w sobotę będzie Freddy i Kamionka, czyli oczywiście Frank Stone, kontynuacja, bo trzeba też dokończyć tą grę, bo mi usunęło save, a muszę nagrać też ostatni jakby segment tej gry, który nie wrzuciłem na YouTubie. A dzisiaj wychodzi też, moi drodzy, o 18, 17, tak mi się wydaje, wychodzi, moi mili, DLC do Mortal Kombat Chaos Reigns, także niesamowicie mega czekam, bo ja jestem mega fanboyem Mortala i będzie oczywiście ogrywany cały story mode na kanale, Zresztą jak zawsze jest ogrywany każdy Mortal Kombat możliwy, bynajmniej na PC, o może tak. Także jo, także jest czekany fest, szkoda, że nie ma teraz, bo najchętniej bym sobie przysiadł, wstał szybciej <clears throat> i nagrał się odcinek ze Story Mode'a, no ale tak kolorowo nie ma. A, Boże, moi drodzy, właśnie. O, to jest dopiero plan, moi mili. O, ja pieprzę. Dzisiaj po dwójce wrócę z roboty i odpalę streama z Mortala. I poćwiczymy sobie granie jakimiś postaciami. To jest, myślę, że dobry plan. Ale ja jestem mądry czasami, ja cię sunę. Także jak ktoś ma chwilkę, ma czas, nie ma na jakąś drugą zmianę, na ranek albo coś takiego, to śmiało zapraszam. Nie wiem, czy godzina 23, możliwe, że godzina 23, jak mi się pobierze Mortal Kombat, także dzisiaj będzie stream z Chaos Reigns. W sensie może nie z fabuły, ale po prostu sobie pogramy na chillku, jakieś może inwazje albo coś takiego. O właśnie. Widzicie, jakiego gotuję tutaj? Kurczę, no smart move. No, ale wracając, moi drodzy, wczoraj w robocie, bo ja tutaj oczywiście daily opowiastki, wiadomo jak jest. Nie było źle, naprawdę spoko była produkcja, która szła i ciągle się pieprzyła tam, nie u nas na szczęście, tylko u takiego kolegi z przodu jakby, także mnie to tam nie interesowało jakoś niesamowicie. Ważne, że u nas szło dobrze, u niego szło zbytnio niedobrze, także mieliśmy chwilkę czasami na po prostu na usiądnięcie, na przycupnięcie. Mamy tutaj fingerprinty ładne. Także było spoko. Także było ogólnie spoko. Potem na koniec przejście takie mieliśmy na malutką konfigurację, która była rzeczywiście całkiem sympatyczna. Tak myślałem, dlatego tutaj podszedłem sobie. EMF5, moi drodzy, czyli tak. Jin, Goryo, ok, Goryo już nie może być, także spoko. Czy my ostatnio na odcinku jakimś 2 dni temu nie mieliśmy? Okej, ja zrobię sobie fotę tego. A, no to jednak nie robię foty tego. Mieliśmy podobno, mieliśmy identyczne ogólnie tutaj te dowody, pamiętam. Nie wiem, czy to nie było wczoraj chyba, ty. To chyba było wczoraj, tak mi się wydaje, wiecie? Tak szczerze mówiąc. A przyniosłem tutaj to wszystko, a to nie jest potrzebne nam nawet. Okej, dobra, warto wiedzieć. Czy on stepnie w sól, jak ja akurat pójdę z tego pokoju? Mam nadzieję, że nie. Bo chciałbym porobić stópki, ale tylko jest też Ghost Event potrzebny, no kurczę, nie. Wiadomo, fajnie zrobić perfekta, czy jakoś mega mi zależy nie do końca, bo mam drugą zmianę i czas mnie goni, że tak powiem. Ale dzisiaj to było dosłownie tak, że ja się obudziłem, moi drodzy, 11:45, bo wtedy mam budzik ustawiony. Zawsze idę tam do toalety, się ogarnąć chwilę. Ja dosłownie dzisiaj wstałem, odpaliłem kompa, troszkę się wyczesałem, ubrałem szlafrok i od razu nagrywanie. Dzisiaj instantly, nie? Także ciekawe, ale chociaż się rozbudzę, jeżeli chodzi może o mój głos i I takie, nie wiem, egzystencję. Może tak to nazwę. Także no, ja jeszcze raz, moi drodzy, dziękuję, że ciągle jesteście na kanale. Wiem, że teraz robimy mniejsze viewsy i mniejsze wyświetlanie miniatur, już troszkę jest taki hype ogólnie mój, jeżeli chodzi o kanał, minął dość, nie mówię, że szybko, bo to sporo trwało, ale już to trochę minęło, tak, także i tak dziękuję tym, co doszli w tym czasie, <laughs> i doszli, w tym, co dołączyli w tym czasie do nas, kiedy był ten główny hype i w ogóle ciągle oglądacie, także bardzo dziękuję naprawdę za to, że jesteście, o Boże, <coughs> i że wspomagacie tutaj pieniężnie, tak jak właśnie Aniołek na przykład, także jeszcze raz, Aniołku, dziękuję bardzo za te dwie dyszki, moim stałym donatorom, jak Naród na przykład, kurczę, także dziękuję wam wszystkim, Dominik, kurczę, Tymoteusz, którzy też tam pieniążki sypią, także bardzo jestem was wdzięczny. Czekam, aż w końcu wypełnimy cel na właśnie VR, bo chciałbym mega ponagrywać wam VR-a, bo jest to content, jest to content do oglądania, bynajmniej jeżeli chodzi o reakcję. Myślę, że właśnie osoby, która w to gra, to będzie mój pierwszy w ogóle jakikolwiek, wiecie, o, what the fuck? Pierwsze jakiekolwiek podejście do VR-a, a jednak, wiecie, mózg nie ogarnia do końca, że to rzeczywiście jest jakby takie virtual reality po pierwszym razie, nie? A to jest Phasmo, więc duch mnie goni, więc trochę mogę obsrać zbroję ogólnie. Czekam na to bardzo, naprawdę. No dobra, moi mili. Odpędź ducha, zdjęcie ducha, doświadcz paranormalnego zjawiska. No na razie ten duch tylko rzuca itemami, więc tak paranormalne zjawisko troszkę nie jest tutaj w grze. Tutaj mamy hide spota, więc to jest easy dość. Hello, broski, can you do something? Come on, don't be like that. Ej, nie wiem, czy najpierw nie zrobić lusterka trochę, bo wtedy może jakbyśmy mieli mniej psychiki troszeczkę, to po prostu wiecie, czy ja chcę gridować na zdjęcie. Dobra, czekajcie. Pójdźmy po smudge'a. Jeszcze jednego, bo chyba jeden tylko został w wanie. Albo i tak mamy slota na dwa. Spróbujmy zrobić jedno zdjęcie ducha, jak będzie robił Hunta. Możemy usunąć w razie to zdjęcie. A, mogę, ale jestem jednak głupi troszkę, moi drodzy, wybaczcie. Dobra. Wiem, że mój głos może brzmieć strasznie ogólnie. Ja wiem, no mówię, nawet dzisiaj mnie głowa nie boli, moi mili. To jest, nie wiem, dlaczego tak ten głos ogólnie brzmi. Jest to bardzo zastanawiające. No przyznam, że jest to ostatnia faza choroby. Raczej, chyba. I mam taką nadzieję oczywiście. <laughs> Żeby było jasne. Także jo. Dobra, teraz tak, rozmyślam troszkę plan działania, wiecie? Schowamy się ogólnie na pewno tutaj na przypale albo wcale tak zwanym. Idziemy po tego jeszcze jednego smudge'a. Bo tu różnie może być, nie? To różnie może być, moi drodzy. Okej, no więc teraz tak. Mamy dwa smudge'e plus aparat. Spoko. Ja pękam lusterko. Kurwa, tylko to jest tak niesamowite, że trzeba te itemy Q, Q, Q. Naprawdę, jest to denerwujące, nie? Dobra, psycha mam dużo, więc trochę to O kurde.
O kurde, idealnie, moi drodzy, ja cię sunę. No kurde, dziękuję. Patrzcie, tylko chwilę użyliśmy sobie lustra, żeby psychika spadła. Idealnie. Dobra, to teraz już się nie muszę martwić aparatem. Więc mogę wziąć sobie po prostu nadzwyczajnie na świecie 3 smacze w ekwipunku. I mogę zrobić hunta i zobaczyć, który to będzie gagatek, co? Bo obek to no, mało dotyka kolega, nie? Koleżanka, przepraszam bardzo, koleżanka. Dobra, one mer, one mirror. Come on. To jest event? O, czemu tak ciemno się zrobiło? Wyłączył bezpieczniki. Many, tak się nie bawimy, ale widzieliście, to było przez to, że mam ustawione te... Takie jakby, wiecie, że oczy się przyzwyczajają do tego, do jakiegoś, na co się patrzymy, czy na światło i w ogóle. To tu to było ciemno jak w dupie, ty, naprawdę, to nie było za fajne, dobra. Oj, nie, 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 jedne tylko wyrzucamy, kolego Piotrze. Okej, so. Hello. I'm here. Okej, jest to Obake, moi drodzy, wow. Zmienił się w małą Demogorgon dziewczynkę, proszę bardzo. No to widzicie, no hunt dużo daje tutaj, ale to też jest randomowe. Akurat RNG tutaj nas zblesowało, bo jeżeli chodzi o shapeshift naprawdę Obejka, to raz chyba miałem tak na streamie z widzami, że ciągle go obserwowałem i ani razu nie shapeshiftował. Więc tutaj naprawdę lucky po naszej stronie, ponieważ ona zrobiła to od razu, ten shapeshift, także spoko. Naprawdę nie ma na co narzekać. <coughs> O Jezusku, no dzisiaj trochę tak bardziej mi klatka piersiowa, powiem wam, że boli, jak oddycham. Ale chociaż oddycham. Hej, trzeba, wiecie, pozytywnie. No dobra, nice, moi drodzy. Udało się zrobić perfekta. Ja niestety dłużej nie będę tutaj przedłużał, ponieważ no, mówię, nie mam czasu na jedynkach niestety. Ale spokojnie, jutro jest druga zmiana, jutro nagram i Phasmo, i na pewno Mortala. Także Phasmo jutro będzie dłuższe też, także spokojnie, moi drodzy, spokojnie. Będzie w pytkę, będzie w trąbkę, będzie w instrument denty itp. Także uciekamy stąd. Bardzo fajny shapeshift ogólnie uważam. Ogólnie bardzo fajna gra, naprawdę. No i się bardzo fajnie, trochę za szybka może. Nie lubię, jak duch od razu daje tak szybko te dwa dowody, ale już niech będzie. Gra po prostu wie, że mam drugie zmiany.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
O, parabolik. Nie mam pieniędzy, 10 tysięcy. No dobra, możemy sobie kupić, zawsze fajnie. I oczywiście, moi drodzy, jak rzeczywiście uda nam się, bo tutaj pokażę wam cel. Siup. 1800 jest celu, kurczę, tutaj aniołek dodał, dziękuję, jeszcze raz powiem, wyrewolwerowany rewolwer. Także no, prawie mamy go wypełnionego, brakuje nam 200 zł niecałych. I tak będę musiał 200 z własnej kieszeni, dlatego że to kosztuje już 2000, bo jednak się zdecydowałem ogólnie rzecz biorąc na tego z Mesy. Mesy?
Nie pamiętam, tego innego, co wypisaliście, ma o wiele więcej recenzji, jest po prostu w miarę lepszy, jest cięższy, bo Pico na przykład jest lżejszy, ale to już nieważne, to potem sobie jak uda nam się rzeczywiście nazbierać na niego, to nagram może odcinek z openingu tego, myślę, że to jest bardzo z mety, o, meta to się nazywa, nagram z openingu odcinek, także ja dziękuję za oglądanie, moi drodzy, mam nadzieję, że się spodobał. Pamiętajcie o lajkensie, o subskrypcji, jeżeli jeszcze nie macie, interesuje was content Phasmo, interesuje was content horrorkowy albo różnych nowych gierek wychodzą. No i co, trzymajcie się, moi mili, do następnego i papa, życzę miłego dzionka i nocki.